Poranek to taki moment w ciągu dnia, w którym to planujesz, w którym nabierasz sił. Poranek z czasem seniora ma na celu pobudzić, zmotywować i zainspirować Cię do działania. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i będę Ci towarzyszyć w każdym z tych poranków. Zatem zachęcam do oglądania. Już teraz proszę Cię także o subskrypcję, o wciśnięcie na dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na moim kanale. Zaczynamy! Witam Was serdecznie. Kolejny poranek naszego życia i kolejne spotkanie z moją osobą. Bardzo się cieszę, że jesteście dzisiaj razem ze mną. Dziś opowiemy sobie trochę o dłoniach, o tym, co jest w nich tak ważnego i na czym powinniśmy się choć przez chwilę skupić. Także zachęcam do tego, żebyśmy oglądali do samego końca ten odcinek. Jeżeli Wam się oczywiście on będzie podobał, proszę o łapkę w górę i zostawienie komentarzy koniecznie pod tym filmem. One mi bardzo dużo pomagają, bardzo dużo mi dają, bardzo dużo się od Was uczę, kiedy właśnie zostawiacie komentarze pod moimi filmami, także naprawdę do tego Was zachęcam. No i przechodzimy już do tematu odcinka, którym są dłonie. Co, o czym tutaj będziemy rozmawiać? Co z tymi naszymi dłońmi? Posłuchajcie tego, co powiedział kiedyś Mahatma Gandhi. Nie możecie podać sobie rąk, jeśli macie zaciśnięte pięści. Hmm. Spróbujmy wykonać teraz to ćwiczenie. Ja wykonuję je tutaj u siebie i ty także przed swoim monitorem spróbuj wykonać to ćwiczenie. Zaciśnij pięści, tak jak tylko umiesz, najlepiej, i spróbuj podać sobie dłoń. Spróbuj złapać jedną dłoń. Rzeczywiście się nie da. Słuchajcie, jak się ma zaciśnięte pięści, nie jesteśmy w stanie podać sobie rąk. Nie jestem w stanie podać sobie dłoni. No spróbujmy teraz otworzyć nasze dłonie i podać sobie dłonie. Jesteśmy w stanie to wykonać. Hmm. Bardzo mądre. Takie proste, a takie mądre.
Kiedy zaciskamy nasze ręce? Kiedy one są zaciśnięte? Kiedy jesteśmy źli? Kiedy nie przebaczyliśmy drugiej osobie? Kiedy jesteśmy na nią wściekli? Kiedy myślimy, że nie postępuje ona tak, jak powinna? Kiedy kogoś nie lubimy, no to wtedy nam się zaciskają pięści. Kiedy ktoś nam zajdzie za skórę, no to wtedy się zaciska piąstka. A kiedy ta piąstka się otwiera? Żeby piąstka mogła się otworzyć, to przede wszystkim trzeba odpuścić. Odpuścić. To będzie słowo klucz dzisiaj. Odpuścić. No właśnie. Przebaczyć, nie myśleć, zostawić, pogodzić się, zrezygnować z siebie, ze swoich racji i odpuścić. Kiedy odpuścimy, wtedy nasze dłonie się uwalniają. Kiedy odpuścimy, już nie mamy zaciśniętych pięści. Kiedy odpuścimy, możemy podać sobie dłonie. Po prostu się ze sobą przywitać. To przywitanie to właśnie taki okaz życzliwości, bycia blisko drugiej osoby, bycia z drugą osobą, po prostu przywitania się, normalnego, zwyczajnego potrząśnięcia swojej dłoni. Jeszcze raz przeczytam te ważne słowa. Nie możecie podać sobie rąk, jeśli macie zaciśnięte pięści. Żeby podać sobie dłonie, żeby się pojednać, żeby się zjednoczyć, żeby sobie przebaczyć, to trzeba odpuścić. Nie jest to łatwe. Wiele razy w swoim życiu doświadczałam tego, że bardzo trudno mi było drugiemu człowiekowi, no właśnie, odpuścić. Odpuścić jego braki, odpuścić jego złe słowa, odpuścić i zostawić krytykę, która była niesłuszna, odpuścić i zostawić to, co usłyszałam na swój temat. Tutaj podzielę się z Wami taką jedną sytuacją, kiedy to pamiętam, jak byłam niesłusznie oceniona przez mojego szefa, źle oceniona. Bardzo ciężko pracowałam i mimo tego miałam złą ocenę wystawioną. Dlatego tylko wydaje mi się tak teraz po czasie, myślę sobie, że po prostu Szef nie przepadał za moją osobą, stąd też właśnie taka, a nie inna ocena. I bardzo trudno, naprawdę kilka lat zmagałam się z tym, żeby po prostu odpuścić, żeby zostawić, żeby nie wracać do tej sytuacji, żeby życzyć dobrze temu mojemu szefowi. Naprawdę było mi bardzo, bardzo trudno. Ale wiecie, tak sobie myślę, że ja jemu nie robiłam mm, przykrości, jemu nie robiłam nic złego, tylko dlatego, że ja sama miałam zaciśnięte pięści. Zobaczcie, to ja miałam, ja byłam zdenerwowana, to ja jakiś taki gniew miałam w sobie. To mi było samą ze sobą niewygodnie, trudno, źle. Kiedy sobie pomyślałam, to aż się gotowałam w środku. Ja nic złego nie robiłam jemu przez to, że się denerwowałam, przez to, że nie odpuściłam, tylko tak naprawdę ja robiłam źle samej sobie. Dlatego dzisiaj, pomimo tego, że to jest naprawdę bardzo trudne, żeby odpuścić, żeby zostawić, żeby coś uwolnić, coś, no właśnie uwolnić ten uścisk, jest to bardzo trudne, ale zachęcam Cię dzisiaj do tego. Może masz w swoim życiu jakąś taką sytuację, może jakąś osobę, której jak sobie pomyślisz, to od razu Ci się automatycznie zaciskają piąstki. No to dzisiaj, no nie wiem, postaraj się chociaż jeden mały krok zrobić, chociaż jedną rzecz odpuścić, żeby ta piąstka wyglądała tak, a już nie tak, tylko tak. Właśnie chociaż jedną rzecz odpuść, zostaw, bo tak naprawdę dzięki temu sobie tylko pomożesz. To tyle w tym dzisiejszym odcinku. Trudny, wiem, niełatwy, wiem, ale możliwy do wykonania. To też wiem. Dziękuję Ci, że byłeś ze mną przez te kilka minut. Zachęcam Cię do komentarzy pod tym filmem i życzę Ci dobrego dnia, takiego odpuszczającego dnia. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Małgorzata Kospin.